Dzień dobry, witamy wszystkich na naszym kanale Gołębie Rafała, Pauliny i Hani. Na wstępie zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, lajkowania, oglądania naszych filmów. W dzisiejszym kolejnym odcinku mamy gołębia pocztowego z lotu. Tak się prezentuje. Zadzwoniła do nas pani z prośbą o pomoc, ponieważ nie uzyskała ona pomocy od stowarzyszenia. A mianowicie gołąbek przyleciał do niej kilka dni temu, prawdopodobnie z lotu ostatniego. Tutaj próbuje się wyrwać. Jest, powiem Wam, w ciężkiej kondycji, strasznej kondycji. Zaraz Wam go pokażę. Zadzwonimy oczywiście do właściciela. Tutaj mamy, zobaczcie, przygotowane dla niego witaminy, elektrolity i oczywiście zakropimy go tolisanem U200 za chwilkę, bo ma piórojady. I pani na początku nie wiedziała, co z nim zrobić, bo usiadł na balkonie. 2 dni siedział, nic nie jadł, nic nie pił. W końcu go zapała, nakarmiła, zadzwoniła do właściciela. Nie udało się im zgrać z transportem, ponieważ gołąbek jej wyskoczył z klatki i odleciał. I ponownie wrócił po tam jednym dniu, tak? Jeden, dwa dni wrócił i teraz odezwała się do mnie, bo nie wiedziała, co zrobić, do kogo się zgłosić. Także pojechaliśmy z Pauliną dzisiaj do niej, odwiedziliśmy, zabraliśmy gołąbka i pokażemy Wam, jak on wygląda, z jakiego jest oddziału. Zaraz może się dowiemy więcej o nim troszeczkę. Jest to prawdopodobnie samica. Zaraz. O. Widać się dobrze?
Mhm.
Gołąbek, zobaczcie. Tu ma piórojady, to wszystko, ale strasznie jest wychudzony. Cała ta tutaj kość. Prawdopodobnie długo się błąkał. Wymęczony, lekki, suchy, normalnie suchy. Trochę go przytrzymamy. Ma takie charakterystyczne te łezki po jednej stronie i po drugiej. Jest to gołąbek, już Wam mówię, 0,58, oddział 0,58, gołąbek 24 rocznik i numer tego gołąbka 761. Tu ma zapinkę i tu ma oczywiście tipesa, którego nie ściągaliśmy.
Tak on się prezentuje. Zakropimy go od razu Tolisanem. Akurat. Dajemy mu raz, dwa, dwie krople. Na rok będzie miał spokój. Minimum na rok, polecam. Tolisana U200. O, zakropiony gołąbek. Tu macie te elektrolity. Wszystko witaminy. Zostanie przez 2 dni, potem będzie zwykła woda. I potem jeszcze probaku mu damy. Mieszanka przygotowana, dzwonimy do właściciela. To jest jaki numer tego gołąbka? 761.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z tej strony Rafał Sawicki. Ja dzwonię do pana z Szczecina, ze Szczecina,
Tak?
ponieważ odebrałem pana gołąbka od pani. Jednej tutaj.
Tak, wiem, bo dzwoniła do mnie ta pani. I bardzo przyjemna pani. Ja powiedziałem, lubię serce, wie pan.
No tak, gołębie serce, ale ona już nie wiedziała, ona się odezwała do stowarzyszenia i stowarzyszenie kazało go wypuścić. Ale powiem panu, ja podjechałem tutaj do niej i go wziąłem i on jest strasznie wychudzony, strasznie wychudzony. I no co, u mnie trochę pobędzie, dam mu elektrolitu, probiotyku, bo ja sam hoduję gołąbki.
Żartuje pan?
Nie, ja mam gołębie ozdobne, ja mam gołębie ozdobne i ja prowadzę kanał na YouTubie o gołębiach też.
Aha.
I on ma normalnie, jest, ma tipesa, ma znacznik, ma obrączkę, wszystko jest ok. To jest samiczka prawdopodobnie, tak?
Tak, tak.
No i teraz pytanie, czy pan chce ją jakoś zabrać, czy mam ją przytrzymać i puścić?
Proszę pana, ja panu powiem tak. Pan mieszka w samym Szczecinie?
No, tak, w Podjuchach. Nie, nie, przy zjeździe z autostrady. Zaraz.
Przyjdziecie z autostrady.
Tak jest.
Proszę pana, ja panu powiem tak. Nasza kabina będzie jechała teraz na Niemcy na 500, nie?
Mhm. Tak jest.
I powiem panu, ja dam kierowcy telefon.
Tak.
Jak oni będą wracali z Niemiec, To by pan podjechał do Kołbaskowa na stację, ja zapłacę za to, panu tam zapaliło, kierowca da i pan by go podrzucił.
Mhm.
Na tego Amazona tam, nie?
Okej, dobra, dobra. A w jakich to godzinach mniej więcej, bo ja może będę przylot lotu nagrywał, wie pan, też u innego hodowcy, ale to mówię, niech on do mnie zadzwoni wcześniej po prostu
Tak?
a on będzie przejeżdżał przez Podjuchy, bo to z Kołbaskowa też jedzie przez ten, w stronę, nie wiem, pan jest
Ja jadę szóstką, no.
On wszystko będzie leciał.
No tak, no to ja jestem przy hotelu Panorama przy samej szóstce.
Przy hotelu Panorama, Mirek. To przy samej szóstce będą.
To jest ten po lewej stronie na górce?
Tak.
Ten po lewej stronie na górce?
No.
O, no to wszystko się zgadza.
Tak, no.
To jest wszystko po trasie. Ja dam kierowcy telefon, ten pański teraz.
Mhm.
I on do pana zadzwoni wieczorem w sobotę
Tak.
i powie panu, o której mniej więcej by byli na granicy, nie?
Dobra, okej, no ja tu mam do tego hotelu Panorama rzut beretem, normalnie 5 minut, to nie będzie problemu.
No to fajnie. To dziękuję panu ślicznie i dam kierowcy telefon, to wszystko nie załatwione. Dziękuję panu, życzę miłego dnia.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam serdecznie.
No na razie pa.
Pa.
Mirek, masz. Może teraz się uda.
O, i tutaj zobaczcie, udało się do hodowcy dodzwonić. Samiczka będzie uratowana, u nas dostanie przez, gdzie co mamy?
Wtorek.
Wtorek. No to ona dostanie do soboty, zostanie z nami, dostanie elektrolit.
Do soboty.
Od razu została zakropiona. Także zobaczcie, udało się uratować gołąbka, wróci do domu. Tak się prezentuje. Tu pani ją podkarmiła. Ona dojdzie do siebie u nas i hodowca będzie zadowolony. Także ten gołąbek wróci do domu. Dziękujemy Wam za oglądanie. Jakby ktoś takie gołąbki miał, znalazł gdzieś na balkonie, a się nie zna na nich, nie potrafi im pomóc, zawsze można mnie znaleźć na Facebooku, na YouTubie, na TikToku, wszędzie jestem. Pisać śmiało, jak będzie w miarę możliwości transport, to podjedziemy i pomożemy. Pozdrawiamy serdecznie. Do następnego.